Z Ewangelii według świętego Marka. Widząc, jak się trudzili przy wiosłowaniu, bo wiatr był im przeciwny, około czwartej straży nocnej przyszedł do nich. Dobra nowina z dzisiejszej Ewangelii brzmi tak. Jezus widzi, jak się trudzisz przy wiosłowaniu. Jezus widzi, że czasami wiosłujesz przez całe życie pod prąd, pod wiatr, że czasami to twoje wiosłowanie wydaje się być daremne. Jezus widzi, ile wysiłku poświęcasz w to, żeby opanować nie tylko swoje własne życie, ale także opanować to wszystko, co dzieje się wokół twoich najbliższych, wokół twojej rodziny, w twojej pracy, w twojej codzienności. Jezus widzi twoje wiosłowanie i Jezus rozumie, że czasami czujesz się bezsilny i bezsilna, umęczony i umęczona. Jezus widzi, że czasami masz przekonanie, iż to twoje wiosłowanie niczemu nie służy, że to jest wiosłowanie w mroku i nieustanne wiosłowanie wbrew wszystkim i wbrew wszystkiemu. Być może masz już przekonanie, że nigdzie nie dotrzesz, że twoje cele są nieosiągalne, że z tym nurtem życia, który niczym wiatr w oczy działa przeciwko tobie, nie da się walczyć. To nieprawda. Jezus, widząc twoje daremne wysiłki, idzie po wodzie wprost do ciebie, by ci pomóc. Do zobaczenia jutro.